Kochani, chciałbym, byśmy najpierw dzisiaj zatrzymali się na pierwszym czytaniu, a ono nas zaprowadzi do, do dzisiejszej Ewangelii i do tego największego z przykazań, jakie nam Jezus zostawił, czyli do przykazania miłości. Żeby to dzisiejsze pierwsze czytanie, zakończenie czternastego rozdziału Dziejów Apostolskich w pełni zrozumieć, trzeba nam popatrzeć w takim szerszym kontekście na całą pierwszą podróż misyjną świętego Pawła, bo dzisiejsze czytanie jest zakończeniem, jest opisem zakończenia pierwszej podróży misyjnej, w którą święty Paweł Apostoł wyruszył. I y, chciałbym na początku zwrócić waszą uwagę na werset dwudziesty szósty z czternastego rozdziału, który dzisiaj został odczytany. Jak święty Łukasz kończy tą opowieść o pierwszej podróży misyjnej? On właśnie zaznacza, że kiedy już przeszli przez Pizydię, przybyli do Pamfilii, byli w Pergę, zeszli do Atalii, a stąd odpłynęli do Antiochii. Mógłby wprost napisać, wrócili do Antiochii, bo stamtąd wyruszyli, gdzie właśnie w tej Antiochii, i święty Łukasz używa takiego zwrotu, za łaską Bożą zostali przeznaczeni do dzieła, które wykonali. Tym zdaniem Łukasz zamyka podróż misyjną. Wrócili do punktu wyjścia, tam właśnie w Antiochii za łaską Bożą zostali przeznaczeni do dzieła, które wykonali. Biblia Tysiąclecia po raz kolejny troszeczkę nam przesuwa akcenty, bo w języku greckim, nie będę teraz greki cytował, ale sens tego, tej drugiej części tego członu, członu tego zdania brzmi: zostali powierzeni łasce Boga do tego dzieła, które wykonali. W Antiochii zostali powierzeni łasce Boga i wykonali to dzieło. To oznacza, że przez cały czas tej podróży, w każdym miejscu, gdzie byli, oni w tej łasce trwali. Zostali powierzeni łasce Boga. Otrzymali szczególne namaszczenie do konkretnego dzieła i tego namaszczenia, ważne, nie stracili. Powierzeni zostali łasce Boga, czyli samemu Bogu. Powierzeni zostali, słowo łaska, charis, kojarzy nam się i powinno nam się kojarzyć też z charyzmatami. Zostali, a charyzmaty kojarzą nam się z Duchem Świętym. Zostali powierzeni, oddani w szczególną obecność Ducha Świętego. I w tej obecności Ducha Świętego oni cały czas się poruszali, cały czas w niej chodzili.
Jeśli sięgniemy do początku opisu, czyli do początku trzynastego rozdziału, jak zaczyna się pierwsza wyprawa misyjna, to święty Łukasz opisuje to tak w trzynastym rozdziale od drugiego wersetu. Gdy odprawiali publiczne nabożeństwo i pościli, czyli widzimy pierwszą wspólnotę chrześcijan tam właśnie w Antiochii, jak modlą się wspólnie, mają jakieś publiczne nabożeństwo. Moglibyśmy, nie ma tutaj mowy o łamaniu chleba, czyli nie była to Eucharystia, było to jakieś nabożeństwo. Językiem współczesnym można by było powiedzieć, mieli spotkanie modlitewne. Modlili się. I było to spotkanie otwarte, każdy mógł przyjść. Publiczne nabożeństwo. Ważny też szczegół, podjęli post, bo wiedzieli, że Bóg chce im coś szczególnego powiedzieć. Gdy odprawiali publiczne nabożeństwo i pościli, rzekł Duch Święty. Popatrzcie, to jest wspólnota, która umie usłyszeć głos Ducha Świętego. Jak do nich Duch Święty przemówił? Nie ma tutaj napisane wprost, ale patrząc na doświadczenie świętego Pawła, zestawiając to z opisem też charyzmatów w liście do Koryntian, możemy domyślać się, że tam w tej wspólnocie były osoby obdarzone darem proroctwa, charyzmatem proroctwa, przez które Duch Święty przekazywał, co ta wspólnota powinna w tym momencie wykonać. Gdy odprawiali publiczne nabożeństwo i pościli, rzekł Duch Święty: wyznaczcie mi już Barnabę i Szawła do dzieła, do którego ich powołałem. Bardzo konkretne wskazanie. Wyznaczcie Barnabę i Szawła, mają dzieło, ja ich do tego dzieła powołałem, mówi Duch Święty. Czytamy dalej. Wtedy po poście i modlitwie oraz po włożeniu na nich rąk wyprawili ich, a oni, wysłani przez Ducha Świętego, zeszli do Seleucji, a stamtąd odpłynęli na Cypr. Mamy wyraźnie zaznaczone w wersecie czwartym, wysłani przez Ducha Świętego. I jeszcze pobłogosławieni przez wspólnotę, pomodlili się za nich modlitwą z nałożeniem rąk. Po nałożeniu rąk wyprawili ich na wyprawę misyjną. Jakie wnioski dla nas płyną z tego opisu początku tej wyprawy misyjnej? Po pierwsze, inicjatywa należy do Boga. Inicjatywa należy do Boga. Wspólnota, która była posłuszna natchnieniom Ducha Świętego, usłyszała, jak Bóg, bo Duch Święty jest Bogiem. Bóg sam powiedział: ja ich wybrałem, wyznaczcie ich, a wy nie ociągać się, tylko wyruszajcie. Inicjatywa należy do Boga, posłanie odbywa się przez Ducha Świętego. A także towarzyszy temu modlitwa wspólnoty i post. Jak wykonywali to dzieło? I tu, kiedy przeczytamy cały trzynasty i czternasty rozdział, po pierwsze jest to głoszenie Ewangelii.
Święty Paweł, i to jest szczególne u niego, ponieważ był wykształconym faryzeuszem, nie głosi prawa żydowskiego, ale pokazuje, szczególnie kiedy głosi w synagogach, pokazuje Żydom, jak prawo i wszystkie zapowiedzi proroków wypełniają się w Jezusie. Centrum głoszenia Pawła jest Jezus. Jest dobra nowina. Jezus umarły i zmartwychwstały. Jezus, który umarł za nasze grzechy, który przynosi przebaczenie i uwolnienie od grzechów, który zmartwychwstały, daje nowe życie i daje też moc Ducha Świętego. Głoszą Ewangelię, dobrą nowinę. Nie głoszą nic dookoła Ewangelii. Są skupieni na Jezusie. A jednocześnie temu głoszeniu Ewangelii wszędzie, w każdym mieście towarzyszy, towarzyszy posługa charyzmatami, darami Ducha Świętego. Widzimy w tych dwóch rozdziałach bardzo mocno, jak jest to posługa w mocy Ducha. Dzieją się przepiękne znaki, które, których dokonuje Bóg. Szczególnie w Listrze, w czternastym rozdziale, tam dochodzi do uzdrowienia człowieka, który był urodzonym, od, od urodzenia nie chodził. I ten człowiek, który od urodzenia nie chodził, na rozkaz Pawła wstaje i zaczyna chodzić. Przepiękny cud, który elektryzuje wszystkich. Tam nawet jest taki epizod, że próbują składać ofiary Pawłowi i Barnabie, wieńce im tam wkładają na szyję, składają im ofiary całopalne. Paweł rozdarciem szat ich od tego powstrzymuje, że nie są żadnymi bogami, są ludźmi tak jak oni i wzywają tym bardziej do wiary w Jezusa. Więc jest to posługa w mocy Ducha Świętego. Owocem tej posługi są liczne nawrócenia, liczne nawrócenia, tłumy się gromadzą i objawiają się znaki Bożej mocy, są uzdrowienia i uwolnienia. Zapłacili też cenę. Jaką zapłacili cenę? Trudy podróży. To na pewno była pierwsza cena, kiedy musieli opuścić swoje bezpieczne domy i musieli podjąć się podróży w niewygodach i w wielu miastach doświadczali też wielu niewygód. Więc po pierwsze trud. To jest pierwsza cena. Ale również to są prześladowania, które kończą się nawet ukamienowaniem. Jak święty Łukasz wspomina o tym. W Perge znajdujemy taki opis, takie zdanie w trzynastym rozdziale, wersecie pięćdziesiątym. Kiedy już gromadzą się tłumy, czytamy: Żydzi podburzyli pobożne, a wpływowe niewiasty i znaczniejszych obywateli, wzniecili prześladowanie Pawła i Barnaby i wyrzucili ich ze swoich granic. Zazdrości. Zazdrości i też z odrzucenia Ewangelii podburzają wpływowe osoby w mieście, niewiasty znaczniejszych obywateli, wzniecają prześladowanie i wyrzucają ich ze swoich granic. W Ikonium czternasty rozdział, piąty werset. Gdy jednak dowiedzieli się, że poganie i Żydzi wraz ze swymi władzami zamierzają ich ukamienować, znieważyć i ukamienować, opuścili miasto. Paweł i Barnaba dowiadują się, że w kolejnym mieście również ma nastąpić znieważenie ich i ukamienowanie. Uciekają do Listry i tam, po tym cudownym uzdrowieniu człowieka, który od urodzenia nie chodził, tam dochodzi do schwytania Pawła i do ukamienowania. Czytamy w wersecie dziewiętnastym. Nadeszli Żydzi z Antiochii i z Ikonium. W ogóle jaka to musiała być zawziętość, nie? Że oni za Pawłem z miasta do miasta szli. Ta gromada przeciwników była coraz większa. Nadeszli Żydzi z Antiochii i z Ikonium, podburzyli tłum, ten tłum, który widział przed chwilą cudowne uzdrowienie. Ukamienowali Pawła, wywlekli go za miasto, sądząc, że nie żyje. W kolejnym wersecie czytamy, że Paweł się podniósł, kiedy wszyscy odeszli, okazało się, że żyje i wszedł do miasta, ocalał. Ale tak naprawdę był to wyrok śmierci. Taką cenę płaci się za posługiwanie. Jezus to zapowiedział w kazaniu na górze, kiedy mówił: błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie. Zapowiedział, że będą się sprzeciwiać. Mówił to również w wieczerniku. Mnie nie przyjęli i was nie przyjmą. Jest to cena, jedna z cen, jaką się płaci za stawanie po stronie Jezusa, za głoszenie Jezusa i za posługę w mocy Ducha Świętego. I to nie chodzi tylko o ludzi, którzy się temu sprzeciwiają, bo w rzeczywistości walka toczy się na poziomie duchowym i głoszeniu Ewangelii, głoszeniu Jezusa sprzeciwia się zły duch. Zły duch nie chce, by ludzie się nawracali, by ludzie byli uwalniani. Zły duch nie chce, by ludzie wierzyli w Jezusa. I dlatego korzysta z takich narzędzi jak zazdrość, jak gniew, jak właśnie fałszywe informacje. I ta walka duchowa się toczy i kiedy człowiek się decyduje, kiedy dzisiaj również ty zdecydujesz się, by rzeczywiście stać mocno po stronie Jezusa i zechcesz, zapragniesz i staniesz się narzędziem, którym będzie się Duch Święty posługiwał, wiedz, że będą ludzie zazdrośni i będą cię prześladować, znieważać i kamienować. To jest cena, jaką się płaci. Ale Jezus mówi, błogosławieni jesteście, czyli szczęśliwi. Szczęśliwi. I skąd Paweł i Barnaba mieli do tego siłę? Skąd mieli do tego siłę? Dzisiejsze czytanie to jest drugi werset z dzisiejszego czytania. Zobaczcie, Paweł i Barnaba wrócili do Listry, to jest zdanie zaraz po tym ukamienowaniu. Wyobrażasz sobie, że ciebie ktoś ukamienował, nie żyłeś, już prawie nie żyłeś, wstajesz po prostu cały obtłuczony kamieniami, masz pełno siniaków, jesteś cały obolały, wchodzisz do miasta i co robi Paweł razem z Barnabą? Umacniają duszę uczniów, zachęcają do wytrwania w wierze.
Skąd miał taką siłę? Teraz dopiero rozumiemy, mam nadzieję, że bardziej rozumiemy to zdanie, kiedy Paweł mówi, bo przez wiele ucisków trzeba nam wejść do Królestwa Bożego. Nie mówi to teoretyk zza biurka. Mówi to Paweł, który jest cały w siniakach, a może nawet i we krwi. Stoi i mówi, słuchajcie, musimy wytrwać. Ten, który powinien się pierwszy załamać, bo już w trzecim mieście go wyrzucają i o mało co go nie zabili. A on mówi, musimy wytrwać. Zachęca do wytrwania w wierze. Nie zdradźmy Jezusa. Ogłaszajmy Królestwo Jezusa. Jezus jest silniejszy niż demony. Jezus jest Panem. Skąd mieli do tego siłę? Kluczem jest właśnie to ostatnie zdanie, którym Łukasz zamyka tą opowieść. Bo byli powierzeni łasce. Bo cały czas byli zanurzeni w tej łasce, byli zanurzeni w Duchu Świętym, byli pełni Jego obecności i to Duch Święty dawał im tę odwagę. A jednocześnie sekretem i kluczem do tej siły jest to, że oni cały czas wypełniali dzieło, do którego zostali wyznaczeni. Nie cofnęli się, nie zdradzili, nie szli na kompromis. Byli oddani głoszeniu Jezusa. A Duch Święty zrobił resztę. Duch Święty zrobił resztę. Kochani, siostry i bracia, moje i Twoje dzieło, nasze dzieło jako wspólnoty Kościoła jest wciąż takie samo. Dzieło się nie zmienia. Dzieło się nie zmienia. Pięknie powiedział błogosławiony papież Paweł szósty w adhortacji o ewangelizacji, Evangelii Nuntiandi. Znajdujemy tam takie zdanie. Kościół nie może ewangelizować, ja teraz parafrazuję, nie może się zastanawiać, czy ewangelizować, czy nie ewangelizować. I bardzo mocno pisze Paweł szósty, ewangelizacja jest jedynym zadaniem Kościoła. Jedynym. Kościół nie ma innego zadania. Zadaniem nas wszystkich jako wspólnoty jest objawiać tym, którzy nie znają Jezusa, objawiać Jezusa. Naszym zadaniem jest głoszenie Jezusa, który żyje i przynosi pełnię szczęścia i pełnię wolności. Przynosi życie, którego świat dać nie może. To jest jedyne zadanie. Dzieło się nie zmienia. I w dzisiejszej Ewangelii widzimy wezwanie Jezusa do tego dzieła. Ono brzmi w tym zdaniu: po tym wszyscy poznają, że jesteście moimi uczniami. Przypomnę to, co wam mówiłem tydzień temu, kiedy mowa jest o poznaniu w Piśmie Świętym, kiedy jest używane to, to słowo znać albo poznać, nie chodzi tylko o wiedzę. Nie chodzi tylko o to, żeby inni zobaczyli, o, to są chrześcijanie. Inni mają doświadczyć tego, że jesteśmy Jego uczniami. A kiedy doświadczą, to doświadczenie ich zmieni.
Wszyscy mają poznać, że jesteśmy Jego uczniami. Wszyscy, którzy nie znają Jezusa, mają doświadczyć Jezusa przeze mnie i przez ciebie, przez nas. W jaki sposób? I to jest, dzieło się nie zmienia, ale tutaj z Ewangelii nam dochodzą właśnie dwa główne wskazania i szczególnie to przez miłość. Przez miłość. Po tym wszyscy poznają. Po czym? Po tym, że będziecie się wzajemnie miłowali tak, jak ja was. Jak nas Jezus umiłował? Do oddania życia. I tak masz kochać, tak ja mam kochać, by być gotów wybaczyć wszystko, jak wybaczył Jezus i oddać życie za siostrę i brata, jak oddał Jezus. I podobnie, kiedy mam kochać tych z mojej wspólnoty, z naszej wspólnoty Kościoła, podobnie jestem zaproszony i Ty jesteś zaproszony, by kochać tych, którzy jeszcze Jezusa nie znają, wybaczyć im tak, jak im wybaczył Jezus. Być gotowym oddać za nich życie, tak jak za nich oddał życie Jezus. Jezu, wiesz, że ja tego jeszcze nie potrafię, nie potrafię tak kochać, dlatego wołam do Ciebie i potrzebuję Twojej interwencji. Potrzebuję Ciebie, Duchu Święty, żebyś moje serce napełnił taką miłością, jaka jest w sercu Jezusa, bo nie potrafię. Ale wiem, że to jest warunek, który Ty mi, Panie, wyznaczyłeś i nie chcę o tym warunku zapominać. Szczególnie dzisiaj, kiedy przez tę Ewangelię dajesz ten warunek jako znak całemu Kościołowi. Jest, jest, jest jeszcze drugie główne wskazanie, które dzisiaj w Ewangelii się pojawia. Po wyjściu Judasza z wieczernika. Ważne wskazanie. Ze mnie musi najpierw wyjść Judasz i pójść sobie. Z ciebie też musi wyjść Judasz. Czyli z mojego i z twojego życia, z życia każdego z nas, jeśli mamy być świadkiem Jezusa, musi zniknąć to wszystko, przez co ja zdradzam Jezusa. Czyli grzech. Bo grzech jest zdradą Jezusa. Ale po drugie, z mojego życia, z twojego też, musi zniknąć to wszystko, przez co zdradzam Jego misję. Kiedy zdradzam misję Jezusa? Wtedy, kiedy mówię sobie, no dobrze, jest jakieś, no tak załóżmy, akcja ewangelizacyjna. Przez dwie godziny pójdziemy na miasto, będziemy ewangelizować. Dobrze, te dwie godziny raz w miesiącu mogę pójść i ewangelizować. Ale potem wrócę do domu, wrócę do, do pracy, pojadę na wypoczynek. Dlaczego mam zaraz innym o Jezusie mówić? Dlaczego mam się za nich modlić? Dlaczego mam rozmawiać o Bogu? Przecież mam prawo do swojej prywatności w swoim domu, mam prawo do swojego odpoczynku. Te wszystkie myśli, one we mnie też często są, że muszę sobie trochę odpocząć, zrobić sobie taką strefę prywatności. Wielokrotnie mnie Panu z tego powodu upominał, że tak sobie dzielę, że to jest czas ewangelizacji, a to jest czas prywatny. Zdradza misję Jezusa. Zdradza misję Jezusa. Mówię to wam szczerze i Że wcale nie jestem jakby lepszy od was. Kiedy żyję w takim myśleniu, że trochę dla Boga, a resztę dla siebie, zdradzam misję Jezusa. Jeżeli żyjesz w takim myśleniu, że dla Boga wystarczy przyjść na godzinę w niedzielę do kościoła i jeszcze ewentualnie dla tych bardziej gorliwych na dwie godziny na spotkanie modlitewne i to wystarczy, a potem jest moje prywatne życie, zdradzam misję Jezusa. Musi zniknąć Judasz, musi zniknąć z mojego życia i z Twojego to, przez co zdradzam mojego Pana. To są te dwa główne wskazania z dzisiejszej Ewangelii. Miłość wzajemna i rozstanie z Judaszem. Z tego pierwszego czytania i z tej Ewangelii, jakie dla nas wynikają zadania, a jest ich kilka. Po pierwsze, słuchanie Ducha Świętego, gdzie i ciebie, gdzie i kiedy Ciebie posyła, albo gdzie i kiedy Twoją wspólnotę posyła. I tu uwaga, kiedy zaczniesz słuchać Ducha Świętego i pytać się Go o to, nie pytaj się Ducha Świętego, czy, czy Ty mnie posyłasz. Bo to jest jasne. Skoro cały Kościół jest posłany, a więc Ty również. A więc nie czy, ale gdzie i kiedy. Komu mam ogłosić Jezusa? Duchu Święty, mów do mnie. Chciałbym Cię zachęcić, żebyś miał taką intencję w czasie swojej modlitwy osobistej, w czasie tym, kiedy zamykasz się w swojej izdebce, żeby rozmawiać z Panem. Pytaj Ducha Świętego. Pytaj Ducha Świętego, gdzie i kiedy, komu chcesz, żebym powiedział o moim Zbawcy. Słuchanie Ducha Świętego, pierwsze zadanie. Drugie zadanie, czy bardziej pytanie, czy jesteś gotów być poddanym Duchowi, być powierzonym łasce? Powierzonym łasce to oznacza zgodę na to, że Duch Święty będzie tą misję prowadził. Bo może masz swój pomysł na ewangelizację, że może wytoczysz tyrady argumentów przeciwko tym, co atakują Kościół. Atakują, bo pedofile, to ty atakami, że pedofile są gdzie indziej i tutaj rozpocznie się tyrada na argumenty i na racje. I może być tak, że wygrasz argumentację, ale nie uratujesz człowieka, bo on nie pozna Jezusa. Czy jesteś gotów być poddanym łasce, powierzonym łasce, czyli poddać się Duchowi Świętemu, żeby to On przez ciebie działał? Bo jeżeli masz swój pomysł na to, jak to robić, niewiele z tego może wyniknąć. Tutaj twoim pomysłem może być też to, że może ci nie podobają się dary Ducha Świętego, na przykład wolisz ewangelizację bez uzdrowień albo bez uwolnień. Po co to, po co to wszystko? Jeżeli ma odbywać się ewangelizacja w mocy, to ty musisz być gotowym powierzyć się łasce całkowicie, a nie tylko ciut.
Trzecie pytanie, czy jesteś gotów zapłacić cenę? Bo jeżeli nie jesteś gotów, Pan o tym wie, nie pośle ciebie. Jeżeli wolisz swój wygodny dom, Bóg cię nie pośle. Czy jesteś gotów zapłacić cenę, by być świadkiem Jezusa? Po czwarte, czy jesteś gotów, by odszedł Judasz, by rozprawić się z tym, co w tobie zdradza Pana i Jego misję? I piąte, czy jesteś gotów podjąć decyzję, by kochać tych, którzy cię denerwują, tych, którzy są wokół ciebie i tych, do których pójdziesz? I w tym wszystkim widzimy jasno, nasz Panie, nie damy rady bez Ciebie. Nie damy rady bez Ciebie, Duchu Święty. Ale Ty możesz to zmienić, tak jak zmieniłeś to w Szawle i stał się Pawłem, tak możesz to zmienić we mnie i w każdym z nas. Dlatego, choć jeszcze kilka tygodni do zesłania Ducha Świętego, już dzisiaj wołamy z całym Kościołem. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź i rozpal serca swoich wiernych ogniem swojej miłości. Amen.